Siemaneczko, jestem aseczeQ, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj lecimy z giga openingiem, więc musicie to zobaczyć, bo kupiłem ofertę zwycięzcy i mamy cztery skrzyneczki. Ta słabsza, bo ja chciałem na razie pasa. Na lepszą musicie zapracować, więc zostawiajcie łapki w górę, sub, subiki. I co? Nagrywa się, nagrywa się, ważne, bo to tych skrzynek nie otworzę drugi raz, co nie? Wiecie jak jest. Zdobądź elitę tysiąc czterysta kredytów właśnie wydaliśmy. Zostało mi tylko siedemset osiemdziesiąt dwa. Nagrywaj, <laughs> tak. I lecimy z nagrodami. Kredyty, kredyty. Każdy z was raczej już odebrał tego Critical Passa. A ja nie odebrałem. I kurczę, chyba dźwięk jest z gry trochę... Dobra. Jedno oczko w dół. <clears throat> Żeby mnie nie zagłuszało. W poprzednim odcinku było jakieś zepsute audio, nie wiem czemu. Dzisiaj jest na pewno dużo lepiej, więc mam nadzieję, że będzie wam się to dobrze oglądało. Dźwięk otwieranych skrzyneczek zapewne też będzie nam towarzyszył, ale to za chwilę. Najpierw wszystkie skrzyneczki trzeba odebrać. Wszystkie skrzyneczki trzeba odebrać i kredyty. Już mamy tysiąc trzysta osiemdziesiąt. Tutaj kolejna skrzyneczka bez kredytów, tutaj kredyty bez skrzyneczki. I lecimy. Połowa odebranych nagród. Nie chcę, robię to szybko, bo nie chcę wam tego przyspieszać potem. A to i tak nie za dużo ciekawych rzeczy, bo dostaje się tylko kredyty i walutę. Yy, kredyty i walutę, tak dokładnie. Skrzyneczki i walutę. Czy skrzyneczki i kredyty. Jak to tam? Nieważne. Dobra. Tier czwarty skrzyneczka. Przynajmniej tier czwarty jakiś wpadnie. Dobra, kurde, widzowie, musi wpaść kosa, co nie? Jak nie będzie kosy, to będzie słabo. Ale chciałbym takiego czerwoniutkiego karambita, jeszcze do tego czerwoniutkie rękawiczki. I to będzie to. To będzie to. Nie wiem, na to jest szansa mniejsza niż... Nie wiem na co. Piąty tier skrzyneczka też w sumie spoko. W sumie pas się kończy za... Za ile? Za trzynaście godzin jak to nagrywam. Więc no, tak. Zdążyłem w ostatniej chwili prawie.
Udało się i odebrany calutki Critical Pass. I mamy dziewięć skrzyneczek plus do odebrania. Kurde, nie widać, bo zasłaniam. O, teraz widać. Więc zróbmy to. osiem zwykłych, cztery premium. Tier jeden skrzyneczka na pierwszy ogień leci. Czemu to jest takie głośne? Dobra. Mam nadzieję, że to nie będzie mnie zagłuszało. Hmm, no na pewno kosa wyleci ze skrzynki tier jeden. Dobra, dwie naraz. Ale fascynujące, prawda widzowie? To będzie, będzie kosa na pewno o kałach. Ale to są tier dwójki. O, teraz tier trójki. Więc już zielone skiny. I... A nawet nie czytałem, jakie skiny dostałem. A to chyba, chyba za bardzo nikogo nie interesuje, jak te skiny się dokładnie nazywają. Ale Hound H K czterysta siedemnaście jest całkiem ładny. Tak. By the way. I czwarty tier. I co to będzie? Coś ładnego. Pompa. O, ta spoko. Chociaż nie wiem, czy są nie spoko czwarte tiery skiny. Ale dodaj do wyposażenia. Zaraz sobie wyposażymy skiny później dokładnie. A teraz na razie otwórzmy. Chociaż ta... Wow, piąty tier! Kto by się spodziewał? Co jest? I nie no, Vector. Dead Man Tell No Tales. Dead Man Tell No Tales. No to jak No Tales, to No Tales. Dodaj do wyposażenia Vectora. Nie wiem, czy nim będę grał, może tak. Jak nie widzieliście poprzedniego filmu z ogłoszeniem turnieju, to wbijcie, bo fajna sprawa, właśnie od szesnastego do osiemnastego września jest turniej w Critical Opsie Polish C Ops Cups. Cup. C Ops. Nie Cups, nie policja, <laughs> tylko... Dobra. No, wiecie, więc wbijajcie film, tam jest wszystkie informacje i polecam wam obczaić i zostawić subika i łapeczkę w górę. Tak, teraz połowa jest mniej więcej, to łapeczka i subik, ważna sprawa. Tak, nie, nie mogę mieć prostego kciuka. I dobra, po dwie. Zobaczymy, co poleci. A, czy, dobra, może po dwie się nie opłaca odfajerać, bo jakieś... Chociaż to jest standard, to czego tu się spodziewać, ale że same szare? Nie, no przecież kiedy ze standardów kosy wypadały?
Aha, teraz ze standardów same szare wypadają. No cóż, haka. Mamy już ładnego skina do haka. Dobra, trzeba zresetować i wejść jeszcze raz. To z reguły działa. Taka prawda, ale że chyba gierka się tam nie obraziła. Same szare skiny lecą z szarej skrzynki. A to niedobrze, bo mogłoby coś zalosować dobrego. Muszę inaczej skrzynki otwierać. Petka. Fioletowa znowu. Dobra, to teraz będę otwierał klikając. Nie da się, widzowie. Nie da się. Petka kolejna. O, to sam duplikat. Łatwo. Moje pierwsze sto niebieskich kredytów. Dobra, czy to ta chwila, czy to ten moment? Dobra, pierwsza wyklikana będzie. No i jest fioletowy skin, czyli tier piąty chyba, tak? Tak, tier piąty. Valhalla M cztery, bardzo ładna. Więc w sumie spoko. M cztery jak najbardziej daje do wyposażenia. I taka z toporem. Bardzo przyjemna. Kontynuuj. Dobra, druga skrzyneczka. Teraz może ją potniemy. I znowu piąty tier. Piąty tier i tym razem to będzie U S P, w sensie G S R. Yy, są lepsze G S R chyba. Ale no. Piąty tier to piąty tier. Dobra, teraz klik, skrzynkę trzeba wyklikać znowu. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i kurczę, no tier trzeci naprawdę. Nie mogliście czegoś lepszego. A U G. Jakiś kamo, Arctic. Dali do wyposażenia. Czemu to kliknąłem? Ostatnia skrzyneczka i chyba ją trzeba będzie pociąć na kawałki. I... Kiedyś te skrzyneczki w Critical Opsie lepsze rzeczy dawały, wam powiem. Hmm. Co myślicie o jeszcze jedenastu zwykłych? Albo trzech? Chociaż te zwykłe mają na moją, moje rękawiczki i moją kosę, które powinienem mieć, mało procent. A premium mają już trochę więcej procent. Dobra, kupimy trzy premium.
Let's go. Dobra, trzymajcie kciuki, żeby dało coś ładnego. Yy, teraz klikanie. I... No jest piąty tier. Ale to nie kosa, niestety. Ej, głupie to jest teraz, że widać od razu, który jest tier. W sumie nie fajne. I Iwory. O, to te, do, do, do U S P A będzie pasowało. Do G S R-a będzie pasowało. Dobra, teraz przecinamy skrzyneczkę. X, kółeczko i... Tier czwarty. Lepiej niż trzeci, ale kosa mogła być. M P pięć. Favor Dream. Ej, ładny w sumie taki... Taki, taki... Dobra, to jest słabe, ale tego się nie widzi z grubsza. Myślę, że fajny. Nawet tier trzeci. Tak, już szukam pozytywów w tierach czwartych, bo mi kosy na pewno nie dropnie. Ten palec będzie klikał. Nie umiem trafiać. Super widzowie, polecam. Może wam lepiej pójdzie z otwieraniem skrzyneczek. Niestety, jak dla mnie stracone cztery dyszki, ale myślę, że pośmialiście się chociaż z mojego super R N G. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.